Nie ma takiej ustawy, więc nie ma też powodu ustosunkowywać się do czegoś, czego nie ma.
Bronisław Komorowski był przez lata jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci na polskiej scenie politycznej, lecz zanim jeszcze objął najwyższy urząd w państwie, zanim jego nazwisko zaczęto wypowiadać z powagą należną prezydentowi Rzeczypospolitej, był po prostu człowiekiem z krwi i kości, zanurzonym w burzliwym rytmie historii i we własnych, cichych zmaganiach z przeszłością. Jego życiorys, z pozoru uporządkowany i oficjalny, nosi w sobie pęknięcia, których nie sposób dostrzec na pierwszy rzut oka, a jedno z nich, może najmniej znane, zaczęło się wczesnym świtem w ponurym listopadowym poranku w niewielkim mieszkaniu przy ulicy Szwoleżerów w Warszawie, gdzie pewnego dnia milczenie przeciągnęło się zbyt długo. Na stole wśród porzuconych papierów leżała czarno-biała fotografia przedstawiająca chłopca o przenikliwym spojrzeniu, ubranego w dziwnie zbyt poważny garnitur, jakby ktoś kazał mu dorosnąć zbyt szybko. W tle zdjęcia widniał cień mężczyzny, nieostry, wyblakły, lecz wywołujący wewnętrzny niepokój, jakby sam jego kształt niósł ze sobą coś, o czym nie powinno się mówić. Bronisław już jako dojrzały mężczyzna przechodził obok tego zdjęcia niemal codziennie, ale tego ranka coś w nim się zatrzymało. Cofnął się o krok, spojrzał na fotografię uważniej, jakby po raz pierwszy od lat próbował zrozumieć, co właściwie wtedy się wydarzyło. To było jeszcze zanim rozpoczął działalność w opozycji, zanim został posłem, ministrem obrony narodowej, marszałkiem Sejmu i ostatecznie prezydentem. W tamtym jednym momencie nie był politykiem, nie był mężem stanu. Był dzieckiem, które zrozumiało, że nie wszystkie drzwi w tym domu można otworzyć, że są wspomnienia, które zamknięto na klucz tak głęboko, że nawet własna pamięć boi się do nich zbliżyć. Ten klucz zaginął wiele lat temu, może celowo, może przypadkiem, ale jego brak odcisnął się cieniem na całym życiu Komorowskiego, wpływając na decyzje, które podejmował i milczenia, których nie przerywał. Wydaje się, że w jego biografii wszystko już zostało powiedziane. Edukacja w historii, działalność opozycyjna w PRL, awans przez kolejne szczeble polityki aż po pałac prezydencki, lecz gdzieś poza oficjalnym życiorysem istnieje wątek, który do dziś nie został w pełni opowiedziany. Wątek ukryty pomiędzy zdaniami, przemilczany w wywiadach, zbyt osobisty, by ujrzeć światło dzienne, ale wystarczająco silny, by wciąż wracać w snach.
Może to była sprawa rodzinna, może coś zasłyszanego w dzieciństwie, może rozmowa, której nie powinien był usłyszeć, a może wspomnienie twarzy, która nie powinna była zniknąć tak nagle. Tego dnia, patrząc na fotografię, Komorowski nie powiedział nic, lecz jego dłonie lekko zadrżały. Później założył płaszcz, wyszedł z domu, zamykając za sobą drzwi z przesadną ostrożnością, jakby bał się, że coś z przeszłości może za nim wyjść. Nikt nie zauważył tej drobnej zmiany w jego zachowaniu. Nikt nie pytał, dlaczego tego dnia długo milczał nawet wśród najbliższych współpracowników, ale od tego momentu, gdzieś głęboko, coś się przesunęło, coś się przebudziło i choć historia jego życia toczyła się dalej, z całym rozmachem i odpowiedzialnością, jaką niesie ze sobą władza, tamten cień ze zdjęcia nigdy już go nie opuścił. Nikt nigdy nie zrozumiał, dlaczego Bronisław Komorowski przez całe swoje życie unikał jednego konkretnego adresu w Wilanowie, miejsca, które znajdowało się zaledwie kilka kilometrów od jego rodzinnego domu i do którego prowadziła prosta droga bez świateł, ale za każdym razem, gdy miał przejechać obok, wybierał objazd nawet kosztem czasu, tłumacząc się ruchem ulicznym albo obowiązkami, lecz prawda była inna, głębsza, tkwiła w nim jak drzazga, której nie da się usunąć bez bólu, a która jednocześnie przypominała, że kiedyś, dawno temu, coś się tam wydarzyło, coś tak niewytłumaczalnego, że przez lata nawet nie próbował tego nazwać. Jedynie nosił w sobie ten ciężar, jak relikwię przeszłości, której nie wolno dotknąć. A przecież to właśnie tam spędzał jedno z najbardziej zagadkowych wakacji swojego dzieciństwa, w domu dalekiej ciotki, gdzie ściany miały zwyczaj szeptać nocami, a zapach kadzidła unosił się w powietrzu jak w kościele tuż przed pogrzebem. A on sam był świadkiem czegoś, co zburzyło mu granice dziecięcego pojmowania świata i pozostawiło w nim niewypowiedziany lęk przed tym, co niewidzialne, a jednak obecne i do dziś, mimo tylu lat i tylu urzędów, nie potrafił przejść obok tego miejsca obojętnie. Bo pamiętał głos kobiety zza zamkniętych drzwi, głos, który nie pasował do nikogo z domowników i który pewnej nocy nazwał go po imieniu tak, jakby znał go od zawsze. Głos, którego potem nie potrafił przypisać nikomu żyjącemu, a kiedy wspomniał o tym matce, spojrzała na niego z takim przerażeniem, że już nigdy więcej nie odważył się tego powtórzyć. Lecz to właśnie od tamtej chwili zaczął pisać pamiętniki, ukryte zeszyty z krótkimi notatkami, rysunkami, symbolami, których znaczenia nie rozumiał nawet on sam, a które przechowywał później przez całe dorosłe życie w zamkniętym schowku w bibliotece, obok najważniejszych dokumentów państwowych, jakby bał się, że ich utrata byłaby bardziej dotkliwa niż utrata paszportu czy legitymacji poselskiej, bo tam był klucz do czegoś większego niż polityka, Do tej części jego duszy, której nigdy nikomu nie pokazał, nawet najbliższej rodzinie, tej części, która w czasie oficjalnych przemówień milczała, ale w nocy mówiła do niego w języku, którego nigdy się nie nauczył, lecz który znał od zawsze. I kiedy patrzyło się na Komorowskiego z zewnątrz, widziało się uśmiechniętego człowieka w okularach, spokojnego, kompetentnego, ojca piątki dzieci, polityka umiarkowanego, katolika, potomka ziemiańskiej rodziny, ale nikt nie widział tego, jak potrafił w samotności godzinami siedzieć przy starym radiu i słuchać szumów fal krótkich, jakby szukał tam czegoś konkretnego, zakodowanego przekazu, wiadomości, która miała go uwolnić od czegoś, co nosił w sobie od lat, tej jednej odpowiedzi, której nigdy nie odnalazł, mimo że całe życie zadawał sobie pytanie, którego nikt nie słyszał. I właśnie ta niespełniona potrzeba zrozumienia sprawiała, że czasem potrafił wyłączyć się z rozmowy w pół zdania, odpłynąć wzrokiem gdzieś daleko, jakby przez chwilę był znów tym chłopcem z fotografii, stojącym w cieniu kogoś, kto nie powinien tam stać. I czasem, w najcichszych chwilach dnia, potrafił mówić sam do siebie w języku, którego nigdy nie nauczała żadna szkoła, a który brzmiał jak modlitwa lub zaklęcie, jak wołanie do kogoś, kto był dawno zmarły lub nigdy się nie urodził. Bo życie Komorowskiego, mimo że wypełnione było pozornym spokojem i stabilnością, skrywało w sobie warstwy, których nikt nie dotknął. Ciche rezygnacje, decyzje podjęte wbrew sumieniu, tajemnice, które nie znalazły ujścia, jak ta sprawa zniknięcia jednego z jego nauczycieli w latach 70., człowieka, który był mu bliski i którego ślad urwał się nagle, bez słowa, a którego nazwisko pojawiało się w jego notatkach jeszcze wiele lat później, otoczone dziwnymi znakami, podkreśleniami, a w jednym z dzienników z lat 90. zapisał coś, co do dziś wydaje się niezrozumiałe i jednocześnie niepokojące. Zdanie, które powtarzał kilkukrotnie w różnych wariantach, lecz zawsze z tym samym sensem. Nie wszystko, co straciłem, było moim i nie wszystko, co mam, mogę zatrzymać. A może to właśnie to zdanie było kluczem do zrozumienia jego postaci, nie jako polityka, nie jako prezydenta, lecz jako człowieka, który nosił w sobie więcej niż chciał pokazać, więcej niż mógł powiedzieć i więcej niż ktokolwiek kiedykolwiek się domyślił. I tak oto ciąg dalszy historii Bronisława Komorowskiego toczy się nie tam, gdzie zapisano ją w oficjalnych biografiach, lecz tam, gdzie zaczyna się strefa cienia. W momentach z pozoru nieważnych, w gestach niedopowiedzianych, w nagłych milczeniach między jednym urzędowym spotkaniem a drugim.
Jego bliscy czasem wspominali, że miał okresy, w których spał bardzo mało. Wstawał jeszcze przed świtem i przez kilka godzin nie wychodził z zamkniętego pokoju, nie korzystał z telefonu, nie jadł, nie mówił. Twierdził później, że pracował nad przemówieniami lub czytał dokumenty, ale nikt nigdy nie widział wtedy żadnych notatek. Później, przez przypadek, jego syn znalazł stary magnetofon z taśmami, na których słychać było jedynie szumy, stuknięcia, fragmenty oddechów i urwane słowa, jakby ktoś próbował nagrać coś, czego nie da się usłyszeć normalnym uchem. Jedna z taśm miała na odwrocie datę i napis „Wróciła, ale milczy”. Nikt nie wiedział, do kogo to odnosił. Komorowski nigdy nie wyjaśnił. Nie palił papierosów, ale czasami w kieszeniach jego płaszczy znajdowano zapałki z nazwami barów, które od lat były zamknięte albo nie istniały w ogóle, jakby ktoś próbował przypomnieć mu o miejscach, do których nie chciał wracać, ale które wciąż go wzywały. W 1993 roku, w czasie jednej z podróży służbowych, zniknął na 2 godziny z rządowego grafiku. Oficjalna wersja mówiła o nieprzewidzianym spotkaniu z lokalnymi działaczami, ale prawda była taka, że samochód służbowy został zatrzymany kilka kilometrów przed celem, a Komorowski poprosił, by zostawić go samego przy starym dworku w ruinie, gdzie spędził dzieciństwo jego ojciec, dziś już zarośniętym i zapomnianym. Świadkowie twierdzą, że widzieli go stojącego w deszczu przed jednym z zapadniętych okien, trzymającego w ręku stary, złożony list, który potem spalił. Po powrocie milczał do końca dnia. Gdy po latach pytano go o to miejsce, odpowiadał krótko: „Nie było mnie tam” i kończył temat. To milczenie było czymś więcej niż zapomnieniem. Było formą ochrony, mechanizmem obronnym, może wstydem, może żalem. Jego decyzje polityczne często wydawały się niezrozumiałe nawet dla najbliższych współpracowników. Jak wtedy, gdy wbrew linii partii nie poparł pewnego projektu reformy służb, mimo że wcześniej był jej gorącym zwolennikiem. Po latach wyszło na jaw, że w skład zespołu reformatorów wchodził człowiek, który w przeszłości miał powiązania z tajną strukturą, która obserwowała jego rodzinę w latach 80., choć nigdy nie udowodniono mu żadnego przestępstwa. Komorowski odciął się wtedy od tematu bez komentarza. Niewiele osób wiedziało, że jego ojciec w młodości był świadkiem wydarzeń, które nigdy nie trafiły do oficjalnych akt, tajemniczego zgonu funkcjonariusza SB w niewyjaśnionych okolicznościach w lesie pod Milanówkiem, a wśród nielicznych rzeczy odnalezionych przy ciele znajdowała się karteczka z dziecięcym pismem, podpisana inicjałami BK. Tego faktu nie dało się logicznie powiązać, ale przez dekady w rodzinie krążyła legenda, że to wtedy zaczęła się historia, którą trzeba było wymazać.
W Pałacu Prezydenckim Komorowski miał swoje ulubione miejsce. Niewielki gabinet na piętrze, oddalony od głównego biura. Tam trzymał kilka osobistych przedmiotów, w tym szkatułkę z zaschniętym kawałkiem brzozy. Gdy pytano, co to jest, odpowiadał, że to drewno pamięci. Nikt nie dociekał. Komorowski nosił w sobie również stratę, o której nie mówił publicznie. W młodości był zaręczony z kobietą, której imienia nigdy nie ujawnił, a która zginęła w wypadku tuż przed planowanym ślubem. Ponoć przez kilka lat nie potrafił wejść w żaden poważny związek, a jej zdjęcie przechowywał w tajemnicy, oprawione w metalową ramkę, którą woził ze sobą aż do lat 2000. Pewnego razu, w czasie wywiadu, wspomniał enigmatycznie: Zawsze nosimy ze sobą tych, których straciliśmy, tylko niektórzy bardziej niż inni. A może wszystko to było jedynie opowieścią snutą przez człowieka, który wiedział zbyt dużo i nie mógł powiedzieć nic. Może prawdziwa historia Bronisława Komorowskiego nie została zapisana w żadnej książce ani reportażu? Może jest ukryta w tych chwilach, w których odwracał wzrok, wcisnął dłoń w kieszeń, wypuścił powietrze z ust i znów przybrał swoją spokojną, państwową twarz. A w środku, przez ułamek sekundy, walczył z czymś, czego nie zrozumiemy nigdy. W jednej z najbardziej zagadkowych historii związanych z Komorowskim powracała zawsze postać starego archiwisty, człowieka o nazwisku Z, który przez dekady pracował w podziemnych zbiorach jednej z instytucji państwowych. To właśnie on, jak głoszą niepotwierdzone relacje, miał w latach 80. przekazać młodemu wtedy Bronisławowi teczkę z dokumentami, które nigdy nie powinny trafić do jego rąk. Nie były to jednak zwykłe papiery operacyjne, ani nawet tajne materiały bezpieki. To była zbieranina raportów, odręcznych zapisków, map, szkiców i fotografii wykonanych w nieznanych miejscach, przedstawiających twarze, które nie znajdowały się w żadnym oficjalnym spisie. Ludzi o nieistniejących nazwiskach, miejscowościach, których próżno było szukać w atlasach. Na końcu jednej z kopert znajdował się starannie, odręcznie przepisany fragment listu pisanego po francusku, zakończony słowami La vérité n'est pas faite pour être prononcée, seulement portée w milczeniu. Od tego momentu Komorowski nigdy nie był już tym samym człowiekiem. Wzrosło w nim coś, czego sam nie potrafił zatrzymać. Głód zrozumienia, który nie miał końca. Znajomi mówili, że w tych latach zaczął nosić przy sobie notesy z cienkimi stronami, w których zapisywał sny. Niektóre spokojne, inne na granicy koszmaru, pełne powracających symboli. Drzwi bez klamek, zegary bez wskazówek, twarze widziane od tyłu. W jednym z takich snów, zapisanym słowo w słowo, na stronie datowanej 27 czerwca 1986, Pojawia się powtarzający się motyw kobiety stojącej pośród jeziora i wołającej po imieniu nie jego, lecz imieniem, którego nigdy nie słyszał na jawie, a które zdarzyło się potem spotkać raz jeszcze jako nazwa statku zaginionego na Bałtyku w roku 1949 w tajemniczych okolicznościach. Czy to przypadek? Komorowski nigdy nie wierzył w przypadki. Miał swoje przekonania, których nie dzielił z opinią publiczną. Wierzył, że są rzeczy zakopane głęboko w historii Polski, rzeczy, których nawet największe archiwa nie chcą dotknąć i których powierzchowne wyciągnięcie grozi zachwianiem równowagi nie tylko politycznej, ale moralnej. Czasem w przemówieniach wplatał zdania, które brzmiały jak ostrzeżenia, lecz umiejętnie zawoalowane w język dyplomatyczny. Mówił o konieczności pamięci selektywnej, o punktach ciemnych w przestrzeni narodowego losu, o milczeniu, które jest czasem bardziej odpowiedzialne niż prawda. I tylko nieliczni rozumieli, że to nie była retoryka, to były sygnały. W 2011 roku, w trakcie podróży do miejscowości, z której pochodziła jego babka, Komorowski poprosił, by na kilka godzin pozostawić go samego na starym cmentarzu. Towarzysze podróży odnotowali, że nie znalazł grobu, którego szukał. Stał wśród zarośli w miejscu bez żadnej tablicy. Tam właśnie miał wyjąć z kieszeni mały kawałek papieru, na którym zapisane było jedynie jedno zdanie. Nie trzeba znać zmarłych, by być im coś winien. Po powrocie milczał przez 2 dni. Były też incydenty, które prasa zawsze ignorowała, tłumacząc je zmęczeniem lub presją stanowiska. Jeden z nich miał miejsce w czasie zamkniętego spotkania z delegacją zagraniczną, kiedy Komorowski przerwał nagle rozmowę i poprosił o otwarcie wszystkich okien w sali, mimo zimna. Później, gdy go pytano, odpowiedział tylko, że nie mógł oddychać, jakby coś z przeszłości było za blisko. W jego życiu pojawiały się też ludzie, którzy znikali równie nagle, jak się zjawiali. Stary profesor historii z Poznania, który znał jego ojca z czasów wojny, kobieta w czerni, która raz w roku przynosiła na biuro prezydenckie paczkę z książką bez dedykacji i telefon z numerem kierunkowym spoza Europy, który dzwonił zawsze w nocy z 24 na 25 listopada. Nigdy nie odbierał, ale też nigdy nie kazał go zablokować. Po zakończeniu kadencji prezydenckiej Komorowski nie zniknął całkowicie z życia publicznego, lecz wyraźnie zszedł w cień. Prasa pisała o jego spokojnym życiu, lecz nikt nie wiedział, że większość czasu spędzał w jednym konkretnym pomieszczeniu. Bibliotece w Starym Dworku, gdzie znajdował się stół, na którym przez cały czas leżały te same cztery rzeczy. Zeszyt z zakładką z 1971 roku, radio krótkofalowe, zdjęcie bez twarzy i mapa, na której wszystkie granice były przekreślone.
Czasem odwiedzał go tylko stary przyjaciel z czasów opozycji. Człowiek milczący, z pociągłą twarzą i cienkimi dłońmi, który zawsze wychodził przed zmierzchem. O czym rozmawiali? Co łączyło ich poza wspólną przeszłością? Nikt się nie dowiedział, bo życie Komorowskiego, nawet gdy na pozór było już zamkniętą księgą, w rzeczywistości wciąż pisało się dalej, na marginesach, w notatkach nieprzeczytanych, w historiach, których nikt nie odważył się dokończyć. A jednak mimo tylu znaków zapytania, niedopowiedzeń i cieni, które towarzyszyły mu przez dekady, Bronisław Komorowski pozostał w pamięci wielu jako człowiek łagodny, stateczny i głęboko zakorzeniony w historii własnego kraju. Ale może właśnie dlatego, że potrafił milczeć tam, gdzie inni krzyczeli, i że nie szukał rozgłosu tam, gdzie skrywały się sprawy większe niż polityka, warto jeszcze raz spojrzeć na jego życie nie jak na zamknięty rozdział, lecz jak na opowieść, która wciąż skrywa ukryte wątki czekające na odkrycie. Jeśli chcesz dalej zagłębiać się w tajemnice biografii znanych postaci, poznać to, czego nie piszą podręczniki, i usłyszeć historie, które wymykają się oficjalnym narracjom, zasubskrybuj nasz kanał i bądź z nami przy kolejnych odkryciach.